A więc będzie krótki poradnik z serii Tricks and Tips. Mianowicie dociągając alternator w Land Roverze, ukręciłem śrubę. Ukręciłem śrubę w ten piękny sposób. Nie wiem czemu, zawsze dociągam i ten, no ale, no ale się ukręciła, trudno. <clears throat> Nie mam takiej śruby. No i jestem leniwy, nie chce mi się jechać do sklepu. To co robię? Ano, mam tu taki, taką śrubę, taką szpilę budowlaną bardziej niż samochodową, ale z niej idealnie można zrobić taką właśnie śrubę. Już sobie przyciąłem, tylko żeby zblokować nakrętkę, która w tym momencie już nie będzie nakrętką, tylko będzie główką śruby, no to musimy ją trochę heftnąć. Oczywiście kwoli ścisłości, po to Pan Bóg dał nam oczy, żeby robić na oko. Się kabelki poplątały, ale to nic. No to sobie to zaraz bzygniemy. Najpierw próba. Dobra. Jeszcze trochę drutu. Szybki mam posuw. Mniejszy. No. Dobra. No i oczywiście B H P musi być. To podstawa. No, a myślę, że już jest gites zalana, więc nawet się przykleiła. Jeszcze tylko szybkie studzenie. Hartujemy, hartujemy, ta. Mhm.
Dobra, jest, koło chałupy może być. Piękna śruba. Piękna nówka śruba. Ciut dłuższa, także luks. Teraz tylko jej zaaplikujemy podkładeczkę. Jedną, a tutaj poprawimy fabrykę. Jako że mam zapasowe śruby na kleju, a czy nakrętki z klejem, no to sobie takową tutaj przysposobimy na bogatości, żeby się nam alternator nie popuszczał. W kwestii jeszcze takiej kosmetycznej odnośnie yy, dociągania paska, w tym wypadku od alternatora, to jest jeszcze jeden trik, który znam od znajomego z Kazachstanu. On tam był kierowcą ciężarówki kiedyś tam dawno, mniejsza z tym. W każdym razie powiem wam teraz, bo jak odpalę, to już nie będzie mnie słychać pewnie. Mianowicie, żeby pasek się lepiej kleił i żeby był żywotniejszy, to smaruje się go niczym innym jak lepikiem. <laughs> Zwykłym, prostym, normalnym lepikiem. Prześmigacie sobie pasek i na pewno będzie dużo lepiej niż bez tego. Dobra, lepik już mam. Proszę bardzo, taki piękny płatek. I zaraz odpalam. Trzeba tylko uważać, żeby koło za wiatrak nas nie dupnął. I myk go. No i luks. Elegancko. Więc z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Kłaniam się nisko i do zobaczenia. Cześć.